Kończy się maj, a to oznacza nową wersję Home Assistanta. Zobaczmy, co znajdziemy w najnowszej czerwcowej aktualizacji. Wszystkie zmiany, które zobaczycie, bazują na wersji beta i nie są jeszcze oficjalnie dostępne. Jeśli chcecie już je w tym momencie testować, możecie oczywiście dołączyć do programu bety. W tym miesiącu będziemy musieli troszeczkę dłużej poczekać na oficjalną aktualizację czerwcową. Zazwyczaj aktualizacje wydawane są w pierwszą środę miesiąca, jednak ponieważ ekipa Home Assistanta jest na wyjeździe na evencie w Dublinie w Irlandii, przełożyli premierę na drugą środę miesiąca, aby mieć czas wszystko dopracować. Pierwsza zmiana dotyczy okna wyboru encji. W poprzedniej aktualizacji dodano nowy sposób, całkiem nowe okno wyboru encji, które moim zdaniem jest o wiele lepsze. W tej aktualizacji to samo zrobiono przy wyborze urządzeń, obszarów, skryptów, pięter czy też wyszukiwania użytkowników. Dodatkowo, jeśli wyszukujemy urządzenia, to pojawi nam się tutaj ikonka integracji oraz jej nazwa. Kolejna zmiana dotyczy integracji Bluetooth. Dodano do niej graf, gdzie będziecie mogli zobaczyć wszystkie urządzenia podłączone do waszej sieci. Dodatkowo też możecie zobaczyć w nim urządzenia, które są widoczne, ale nie są jeszcze połączone z waszym systemem. W poprzedniej aktualizacji wprowadzono nowy typ dashboardów o nazwie Areas, czyli obszary. Moim zdaniem świetnie się sprawdza i jest taką świetną bazą, jeśli startujecie i chcecie mieć jakiś dashboard, od którego później dalej możecie zacząć i rozwijać swój własny fajny dashboard. W tej aktualizacji dodano parę usprawnień, mianowicie wprowadzono nowe podsekcje. Między innymi możecie zauważyć, że pojawiła się sekcja z akcjami, gdzie znajdziecie na przykład wasze sceny, skrypty czy automatyzację. Dodatkowo pojawiła się sekcja inne, gdzie znajdziecie przede wszystkim przyciski, ale również znajdziecie inne encje, takie jak liczniki, timery czy encje numeryczne. Zmieniono również nazwę sekcji rozrywkowej na po prostu odtwarzacze multimedialne. Bardziej już techniczną zmianą jest wygaszanie wsparcia dla różnych metod instalacji Home Assistanta. Mianowicie są to dwa sposoby. Pierwsza z nich to jest tak zwany Core, a drugi Supervised. Jedynymi wspieranymi od teraz oficjalnie metodami będzie Home Assistant O S oraz Home Assistant Container, przez co też ułatwi to pracę i wspieranie, naprawianie błędów, jeśli chodzi o te instalacje, całemu teamowi Home Assistanta. Dodatkowo wygaszane jest wsparcie dla trzydziestodwubitowej architektury. Nowa aktualizacja to zawsze nowe integracje. W tym przypadku mamy parę nowych. Możecie przejrzeć sobie całą tą listę. Ja oczywiście linka umieszczę w opisie. Najważniejszą integracją tutaj wydaje mi się integracja Amazon Devices, czyli teraz urządzenia od Amazona możecie podłączyć i włączać jej, czy wyłączać z poziomu Home Assistanta. To mogą być urządzenia przede wszystkim oparte o Alexę, na przykład Alexa Echo, Fire T V. Wcześniej istniała już nieoficjalna integracja, która um, pomogła mi skonfigurować Amazon Echo, ale ta jest już oficjalna i jest oficjalnie wspierana. Kolejna ze zmian dotyczy edycji paska bocznego i tutaj fajne info dla Was. Jeśli przytrzymacie przycisk wciśnięty myszy na Home Assistant, to pojawi Wam się nowe okienko edycji paska bocznego, gdzie możecie przemieszczać czy ukrywać różne elementy. Ale co ważne od tej aktualizacji, jeśli zmienicie cokolwiek w tej kolejności, to zostanie to zapisane dla użytkownika, niezależnie od urządzenia, na jakim uruchamiacie Home Assistanta. Wcześniej było to troszeczkę wkurzające, bo te ustawienia były zapisywane jedynie na pojedynczych urządzeniach. Teraz są po prostu przypisywane do danego użytkownika. Kolejną ze zmian jest możliwość dynamicznego grupowania odtwarzaczy multimedialnych. Niestety nie każdy odtwarzacz multimedialny wspiera tą opcję. Ja niestety nie miałem takiego odtwarzacza, więc nie mogę Wam pokazać e, przykładu. Jedynie możecie zobaczyć sobie tutaj z dokumentacji screen, jak to wygląda. Kolejną bardzo przydatną rzeczą, którą dodano, jest możliwość przywrócenia poprzedniego identyfikatora encji. Jeśli jesteście w okienku edycji encji, to mogliście wiedzieć, że można zmieniać I D danej encji. Teraz wprowadzono możliwość przywrócenia poprzedniego I D. Jeśli przez przypadek się pomyliliście, zawsze możecie kliknąć tą tutaj ikonkę i zostanie przywrócona poprzednia nazwa. Oczywiście nowe aktualizacje mogą również oznaczać zmiany niekompatybilne wstecz.
W najbliższej aktualizacji, jak do tej pory, jest jedna taka zmiana. Dotyczy ona integracji Met Office, więc jeśli ktoś z Was korzysta z tej integracji, to zapraszam do zaznajomienia się właśnie z tymi zmianami. Ja oczywiście linka umieszczam w opisie. Istnieje jeszcze cała lista pomniejszych zmian. Ja zachęcam Was do przejrzenia ich na własną rękę. Z takich troszeczkę bardziej interesujących zmian, to jeśli chodzi o sensory, dodano nową jednostkę, mianowicie watogodzinę na kilometr, która podejrzewam, że jest dodana po prostu jako tak zwany energy distance, czyli dystans czy spalanie samochodów elektrycznych. A jeśli podobał Wam się ten filmik, to subskrybujcie mnie, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jak podoba Wam się najnowsza aktualizacja. Ja dziękuję za uwagę, dzięki, cześć!